Szymon Łabacki, M M A Kalendarz i Damian Stasiak po raz pierwszy na ob- obozie Piranha Grappling. Wilku cię wyciągnął, mówisz?
No tak, zdecydowanie. No tutaj Kamil Wilk, tutaj, który z Ło-, z Łodzi jest, wyciągnął mnie, żebym przyjechał i potrenował. To naprawdę bardzo się cieszę, że tu przyjechałem. Duża rzesza zawodników, topowych, e, polskich, e, zawodników, e, grapplingu. <laughs> sto dwadzieścia osób, naprawdę jest z kim, e, trenować i cieszę się, że przyjechałem, ze względu na to, że nie ma co ukrywać, tak, ale grappling no to jest jakaś płaszczyzna, w której czuję się dobrze i bezpiecznie. Dlatego też, e, w tym, w sumie w dobrej swojej płaszczyźnie uważam, że muszę się też, e, rozwijać i na pewno ten obóz tym, e, pomoże. Jestem pierwszy, ale już teraz na pewno nie ostatni raz.
Właśnie jesteś tutaj w celach takich, powiedzmy, rekreacyjnych, zobaczyć jakie jest, trochę się pokulać, czy to już są jakieś podwaliny pod walkę?
No może rekreacyjnych nie, ogólnie w treningu jestem, e, cały czas. E, cały czas myślimy o jakiejś tam, e, walce. E, myślę o tym, żeby naprawdę do walki być do, do, dobrze przygotowanym. Ja nie jestem zwolennikiem trenowania, nie wiem, dwanaście tygodni, osiem tygodni i tak dalej, tylko jestem zawodnikiem, który ćwiczy, e, przez cały czas, e, jedynie bliżej walki po prostu te przygotowania troszeczkę się ukierunkowują. Ale staram się generalnie w jakiejś formie nie najgorszej być przez cały czas, bo później jeśli spada mi forma strasznie, to trzeba długo pracować, żeby to po prostu odbudować.
Na gali R W C dwa szybko wygrałeś, tak samo szybko wróciłeś do treningu, czy zrobiłeś jakąś przerwę?
Czy wróciłem bardzo szybko do treningu, bo generalnie planem było to, żebym wrócił do walki jeszcze przed wakacjami. No powiem szczerze, że te plany trochę się zmieniły. Miałem w lipcu walczyć na gali na Oktagonie. E, w sumie i zawodnik był przyklepany i wszystko było przyklepane. E, tam jakieś ze strony ich organizacyjnej zwlekali z kontraktem, zwlekali, przeciągali, nie wiem z jakiej to przyczyny było. I z, z, zwlekając, <laughs> w sumie jakoś, teraz jak jakąś chwilę powiedzieliśmy, no dobra, jak już wy, wy, wy podchodzicie do tego nieprofesjonalnie, no to nie będę walczył tam, nie, nie będę się spinał na coś, czego ma nie być. Rozmowy są inne, z kimś innym, fajne rozmowy. Myślę, że tutaj i ja, ja na sto procent będę zadowolony, ale myślę, że kibice też będą zadowoleni z walki, jaka myślę, że powinna być. Nie mogę teraz powiedzieć, o czym myślę. Jest to na powiedzmy siedemdziesiąt procent, ale to jeszcze trzeba chwilę to zostawić.
Czyli właśnie miałem pytać, czy, czy to będzie to K S W, o którym cały czas jakby się mówi? Nie, nie chcesz mówić o rywalu, e, ale powiedz, czy to będzie kategoria e, kogucia, czy to będzie kategoria piórkowa?
Kogucia. Kogucia, mówię, ja już mówiłem wcześniej, że chcę wrócić do kategorii kogucie i podtrzymuję to przez cały czas. Piórkowa jest to dobra kategoria o tyle, że nie muszę do tej kategorii generalnie z, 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 zbijać, ale no powiedzmy z tą najlepszą czołówką, czołówką polską warunki fizyczne moje troszeczkę są słabsze, co nie znaczy, że, że, nie, że nie mogę z nimi rywalizować, ale no na tą chwilę jest rozmowa o walce w kategorii koguciu.
Nie wiem, czy słyszałeś, niejaki Red w swojej audycji i w rozmowie z Wojsławem Rysiewskim tam coś wspomniał, jest blisko, nie, czy nie wiem, czy menadżerem, czy przyjacielem Filipa Pejicia i coś powiedział, że w tym momencie jesteś śmieszny, że generalnie jeżeli by doszło do tej walki, jeżeli on przykładowo przegrałby z Wrzoskiem, doszłoby do waszej walki, to byś przegrał w drugiej rundzie tak, żeby cię dupa piekła. Czy coś w tym stylu powiedział? Jak, jak możesz się odnieść do tego? Bo...
Ogółem to widziałem to, bo Marcin Wrzosek mi to wy, wysłał, mówi, spójrz tam od minuty tam którejś, której <laughs> obejrzałem, uśmiechnąłem się, stwierdziłem, że w sumie miałem chwilę ochotę sk- skomentować to w jakiś sposób, ale stwierdziłem, że nie będę tego komentował, bo na tą chwilę chyba nie ma opcji ciągnięcia z nim jakiejś tam potyczki medialnej, facebookowej, bo to be, bez sensu. No co ja mogę powiedzieć o, o, o jego słowach, no puste słowa kompletnie, tak? Na, na tą chwilę fakty są takie, że to ja jego pokonałem. Drugi fakt jest taki, że żebyśmy się spotkali razem w oktagonie, to musi na to też w jakiś sposób tutaj na rynku polskim zapracować. A trzecia rzecz, myślę, że istotna, że na tą chwilę myślę, że w jakimś stopniu nasze wagi się rozminą, tak, bo on będzie walczył w sześćdziesiąt sześć, ja w sześćdziesiąt jeden. Choć co jest być może możliwe, że kiedyś tam, kiedyś jeszcze nasze drogi skrzyżują się, ale myślę, że na tą chwilę i ja, i oni niech się lepiej skupią na swoim trenowaniu, niech każdy idzie swoją ścieżką. <laughs> Ja, ja już mówię, nie komentuję tego, co powiedział on, bo już po prostu nie chciałem ciągnąć tej wymiany tam głupich słów.
A jak możesz się odnieść do tego, jakby można powiedzieć, potencjału medialnego, jeżeli, bo w K S W, powiedzmy ostatnio to się liczy, Kleber nie podpisał kontraktu, bo dostał za, ponoć za małe pieniądze, za to, że za mało popularny, ponoć Damiana Grobowskiego też Maciej Kawulski powiedział, że nie, nie chce dawać co trzy miesiące, bo to się nie będzie sprzedawać. Czy to powinno być tak, że w K S W liczy się bardziej ten potencjał medialny niż widowisko sportowe i czysty sport?
Myślę, że no na tą chwilę w to, jaki rynek polski jest, to musi się liczyć, myślę, że najlepiej, najproporcjonalniej będzie się liczyło to, to i to. Jak jedno z drugim będzie w jakiś sposób procentowy w parze szło. Jeśli będzie to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, to trochę moim zdaniem jest to naciągnięte. Gdzieś tam powinno siedemdziesiąt procent być umiejętności, a to trzydzieści procent powiedzmy tej medialności. Jak dokładnie z Kleberem jest, to myślę, że nie do końca wiemy, tylko tam jakieś medialne rzeczy gdzieś tam przechodzą. Czy to chodzi o rzecz finansową, czy nie, nie wiem. Szczerze, co od strony medialnej, no nie wiem, no wydaje mi się, że tutaj Kleber już był osobą dosyć w Polsce, przy polskiej publiczności rozpoznawalnym, więc myślę, że tu jego jakaś tam te social media może nie były najlepsze, bo to też samemu trzeba bardzo, do, bardzo mocno tam działać w tym, jest to też jakaś tam jedna rzecz, która kuleje u mnie. Nie do końca lubię to e, robić, choć no, staram się więcej, ale i tak każdy mówi mało, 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 mało. No trudno. Ale myślę, że jako osobą był rozpoznawalną, myślę, że to, to już yy, właściciele wiedzą i Kle, Kleber, o co tam dokładnie im poszło. Myślę, że jak Kleber sam napisał na Facebooku, tam je, jego wpis po podziękowaniu dla K S W był taki, że tak naprawdę furtki sobie nie zamknął do e, powrotu do K S W, tylko sam napisał, że być może jeszcze kiedyś e, w, e, wróci tutaj, więc myślę, że tutaj jest droga otwarta. Jeśli tylko myślę, że Kleber będzie potrzebny dla jakiegoś zawodnika, to jeszcze do Polski wróci.
No i tak idąc trochę o krok dalej jeszcze przy tej popularności, trash talk w Polsce. Czy twoim zdaniem jest w Polsce jakiś gość, jakiś zawodnik albo zawodniczka, która, którą, którą albo którego można nazwać dobrym, dobrym trash talkerem?
Wiesz co, z takich rzeczy no tylko mogę powiedzieć, że Marcin Wrzosek, który <laughs> naprawdę...
W ostatnim Najmanie.
No, ogółem, ogółem Marcin ma trafne, spontaniczne e, riposty, tak? Ja nie mam czegoś takiego, a to bez sensu jest coś takiego, jak się zastanawiasz, kurczę, co mu tam e, e, odpowiedzieć, tak? A Marcin ma, że ktoś powie coś i on bach i naturalnie <laughs> coś odpowiada, tak? Więc to, to jest, to, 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 jeśli ktoś prowadzi to w ten sposób i to wychodzi mu naturalnie i fajnie, no to jest, jest okej, a jeśli jest to naciągane, no to, to już jest słabe.
No dobra, z mojej strony wszystko. Życzę ci powodzenia w tej przyszłości i obyśmy przy następnym wywiadzie rozmawiali przed galą K S W. Dzięki.
Być może.